ALTWAY Shop to sklep internetowy, który zaopatrzy Twój warsztat w niezbędny, nowoczesny sprzęt. W dzisiejszej prezentacji pragniemy przybliżyć Ci elektryczny wkrętak E S piętnaście S. Jeśli rozważasz zakup precyzyjnego elektrycznego wkrętaka, który łączy w sobie inteligentną technologię, dużą wydajność i elegancki wygląd, Miniware E S piętnaście S jest właściwym wyborem. Wkrętak zaopatrzony jest w technologię inteligentnego rozpoznawania ruchu, co pozwala na sterowanie urządzeniem za pomocą ruchów nadgarstka. W razie potrzeby można również ustawić tryby kierunkowe. Wkrętak posiada port U S B C do ładowania baterii o pojemności siedemset miliamperogodzin, pozwalającej na ciągłą pracę przez dwie i pół godziny. Wkrętak Miniware E S piętnaście S posiada intuicyjne menu, które pozwala na ustawienie urządzenia do indywidualnych potrzeb użytkownika. Można ustawiać prędkość, siłę obrotu, poziom czułości, dźwięk, jasność wyświetlacza, tryb wspomagania udaru. Posiada też wbudowaną latarkę, ułatwiającą pracę w trudnych warunkach oświetlenia. W zestawie znajduje się wkrętak elektryczny E S piętnaście E, dwadzieścia cztery końcówki wkrętakowe oraz instrukcja obsługi. Miniware E S piętnaście S to idealne narzędzie dla majsterkowiczów, elektroników czy osób zajmujących się naprawą sprzętu, którzy cenią precyzję i nowoczesne rozwiązania w codziennej pracy. ALTWAY Shop jest oficjalnym dystrybutorem firmy Fnerci i oferuje szeroki asortyment jej produktów. Zapewniamy gwarancję i wsparcie techniczne. Prowadzimy sprzedaż zarówno detaliczną, jak i hurtową. Użyj kodu Q R, aby dowiedzieć się więcej o tym produkcie, jak i o wielu innych pozycjach w naszej bogatej ofercie. Oferujemy również szeroką paletę filamentów do druku trzy D, takich firm jak Prorok, Esun i Wink. Dziękuję za obejrzenie tego filmiku i zapraszam do subskrypcji naszego kanału.